Nie rób tego.
Dobra. Kasiu, dobra.
Nie usypiamy. Pani Krysiu, nie usypiamy.
Nie będę spała, nie jestem taka.
Nie. Dzień dobry.
Wolontariat jest jednym z elementów pracy resocjalizacyjnej w naszej placówce. Wychowankowie mają możliwość kontaktu zarówno z osobami dorosłymi, jak i dziećmi i młodzieżą, którzy ze względu na stan zdrowia wymagają stałej opieki i pomocy ze strony innych. Wizyty w miejscach zamieszkania takich osób uczą szacunku, cierpliwości, zrozumienia potrzeb osób niepełnosprawnych oraz empatii.
Co gramy?
Chińczyka.
Chińczyka.
W tej chwili w naszym ośrodku przebywa 48 wychowanków. Młodzieżowy Ośrodek Wychowawczy jest to placówka resocjalizacyjna dla dzieci i młodzieży niedostosowanych społecznie. W pracy resocjalizacyjnej z naszymi podopiecznymi szczególny nacisk kładziemy na wolontariat. Obecnie nasi wychowankowie systematycznie pracują w domach pomocy społecznej z osobami starszymi, z osobami niepełnosprawnymi. Chciałbym tu powiedzieć, że nasi chłopcy nie są aniołkami, to prawda. Niemniej jednak tutaj, kiedy są z tymi osobami, to są zupełnie inni ludzie.
Wszystkie już, czy nie? Jeszcze nie. Jeszcze jedno?
Jeszcze jedno.
Pani dużo zdjęć ma?
Tak, dużo, dużo. Które zdjęcie ci się podoba, to wybierz, Mateusz, i sobie możecie wziąć na pamiątkę.
Nie będę już brał pani zdjęć. To pani pamiątki są.
To zrobimy sobie razem wspólnie zdjęcie. Co ty na to?
Zrobimy.
Jestem tu szczęśliwa. Mam na imię Julita. To jest mój drugi dom. Jest mi tu bardzo dobrze. Panie dbają wszystkie o mnie, a chłopcy, którzy tu przychodzą, też są bardzo mili i bardzo ich lubię. Bardzo koleżeńscy. Gramy w Chińczyka, rozmawiamy. W ośrodku mam dużo przyjaciół, poza ośrodkiem też.
W domu byłam jedynaczką. Jestem tu szczęśliwa, naprawdę. Tu jest mój drugi dom i nie chciałabym innego domu.
Nasi wychowankowie poznają inne strony życia, dowiadują się, że ich życie nie jest takie złe, porównując do osób, które nie mogą się poruszać, nie mogą być samodzielne.
Teraz jesteśmy w Jaszkotlu, w Domu Opieki Niepełnosprawnych Dzieci. Przyjeżdżamy tutaj jako wolontariaci, pomagamy w zabawie. Sprawia to na pewno dużo radości dzieciom i one potrafią to odwzajemnić bez żadnych kłamstw, bo potrafią tylko kochać i bardzo fajne jest to, jak odwzajemniają to, co im dajemy.
Próbujemy jakby kształtować człowieczeństwo w naszych wychowankach, dlatego nawiązaliśmy współpracę z Zakładem Opiekuńczo-Leczniczym w Jaszkotlu. Chłopcy zajmują się dziećmi, czy to wychodzą z nimi na spacery, czy do piaskownicy, na plac zabaw.
To, że tu przyjeżdżam, daje mi radość, to, że dzieci są też radosne, bo potrzebują też pomocy i lubię pomagać takim dzieciom właśnie. I będę dziękował Bogu za to, że nie będę, jak mi się urodzi dziecko, żeby nie było też chore.
Co? Gdzie idziemy? O, tu jest śmiało.